Witam. Chyba każdy, kto ma dom, zetknął się z problemem parujących szyb. I to nie tylko tych dachowych, ale też tych okien pionowych, które montujemy w ścianach. Wszystko jest w porządku, dopóki nie przychodzi zima i temperatury poniżej zera. Wtedy wilgoć, która jest w powietrzu, skrapla się na najzimniejszych elementach w domu. A takimi są niestety okna. Jest to tak zwany punkt rosy. Niestety producenci okien, szczególnie tych dachowych, które były produkowane kilka lat temu, nie dbali za bardzo o to, żeby klient miał ciepło w domu, a bardziej o to, żeby jak najwięcej zarobić na niewiedzy i braku doświadczenia klienta. A tak naprawdę wystarczyło 200 zł brać więcej za okna i zamiast szyby zespolonej dwuszybowej wkładać zestaw trzyszybowy z ciepłą ramką. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak naprawić takie okno i poprawić współczynnik przenikania około 2. Głównym problemem w takim oknie jest tak zwana termoramka, czyli ramka, która jest wkładana pomiędzy dwie szyby. Pierwsze szyby zespolone miały termoramkę z aluminium. Zresztą do dziś takie okna są produkowane. Jeśli stoicie przed wyborem okien, to nie radzę kupować okien z podwójną szybą i ramką aluminiową. Aluminium ma bardzo dużą przewodność cieplną. Jest one bardzo dobrym materiałem, jeśli chodzi o chłodnice czy radiatory, ale niezbyt dobre, jeśli chodzi o izolowanie ciepła. Po jakimś czasie producenci obudzili się i zaczęli stosować termoramkę ze stali nierdzewnej. Co prawda był to duży skok, bo prawie dziesięciokrotnie zmniejszono ucieczkę ciepła, ale nadal nie był to cudowny środek. Wreszcie zaczęto produkować termoramki z materiałów izolacyjnych i to był naprawdę przełom. Z przenikalności cieplnej aluminium, czyli 150 W na metr razy Kelvin, przenikalność cieplna spadła aż tysiąckrotnie do 0,18. Dziś wiele firm produkuje naprawdę dobre termoramki. Są to m.in. Swispacer, Thermoprofi czy Chromatec. Jeśli mamy w szybach termoramkę, to skraplanie pary wodnej zmniejszamy aż o 70%. Długo zastanawiałem się, co zrobić, żeby pozbyć się problemu. Przy temperaturze ujemnej koło minus 20 stopni dochodziło nawet do tego, że para wodna, która zbierała się na rantach szyb, po prostu zamarzała. Kiedy przychodziło ocieplenie, lód rozpuszczał się i woda ściekała nie tylko po ramie, ale też po obróbce okna dachowego. Po kilku latach takiej sytuacji rama okienna, która jest z drewna, zaczęła puchnąć i gnić. Więc zacząłem szukać wyjścia z sytuacji. Na początku szukałem lepszych okien, żeby je wymienić. Ale kiedy zobaczyłem, ile producenci życzą sobie za okna dachowe z potrójną szybą z temą ramką, to złapałem się za głowę. Velux za okno dachowe z poczwórną szybą chciał w tamtym czasie ponad 6000 zł.
Wpadłem więc na pomysł, żeby kupić samą szybę zespoloną z porządną termoramką i ją po prostu wymienić. Dość długo szukałem firmy, która podjęłaby się produkcji samych szyb. Jest w Polsce wiele firm, ale większość produkuje też dla firm i z odbiorcą prywatnym nikt nie chciał za bardzo rozmawiać. W końcu znalazłem producenta, który zechciał wyprodukować mi 7 szyb zespolonych z ciepłą termoramką i po wielu rozmowach zamówiłem potrójne szyby i termoramki 12 mm termoprofi. Dużo dałoby wymiana samej ramki, ale wtedy byłaby to cały czas podwójna szyba. Jak już miałem się narobić, to stwierdziłem, że zmienię szybę na potrójną i całe okno będzie cieplejsze. Najwyżej podfrezuję troszkę rejm, żeby grubszy zestaw się zmieścił. W międzyczasie zrobiłem jeszcze jedną próbę, żeby sprawdzić, czy ta wymiana naprawdę coś zmieni i czy warto w ogóle to robić. Kupiłem pleksę i zrobiłem z niej trzecią szybę. Zobaczcie sami, jakie były tego efekty. Kiedy była sama podwójna szyba, wody na rantach było pełno. Po założeniu pleksy skropiło się tylko kilka kropelek na dole okna. Różnica była ogromna. Kiedy przywiozłem już szybę, zacząłem kombinować, jak zrobić tą przeróbkę, żeby nie wychładzać domu i żebym mógł sobie spokojnie pracować. Przecież samo frezowanie czy malowanie zajmie mi kilka dni i nie mogłem sobie pozwolić na dziurę w dachu. Przecież ciągle mieszkaliśmy w tym domu. Więc zacząłem kombinować, żeby kupić nowe okno i jak je przerobię, to będę sobie na spokojnie działał, a cały czas mam dom zamknięty. Ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że na jednym z serwisów jest okno, które ma delikatnie uszkodzoną ramę, ale same skrzydło jest ok i co najważniejsze jest nowe i za jakieś grosze. Kupiłem to okno i zacząłem ciężką i długą pracę. Bo niestety frezowanie ręczne takiego okna jest dość czasochłonne. Najpierw rozkręciłem nowe okno, żeby sprawdzić, ile muszę podfrezować, żeby zmieścić moje nowe pakiety trójszybowe. Po wyjęciu starego pakietu okazało się, że jeszcze będzie trzeba podfrezować cienki około 3 mm kanałek do uszczelki, w którym to kanałku była ona mocowana.
I zobaczcie, co odkryłem po wyciągnięciu starej szyby. Okazało się, że w dolnej uszczelce, na której leży szyba, producent zrobił otworki, żeby woda, która się skropli, mogła sobie odpłynąć na zewnątrz okna. Czyli doskonale wiedzieli o tym, że sprzedają taki słaby produkt i zrobili to po to, żeby woda nie lała się po ścianach. Tyle, że nie przewidzieli, że będzie minus 20 stopni i że woda zmieni się w lód, a po tym i tak będzie się roztapiać na oknie i lać się po samym oknie i po ścianie. Próbowali poprawić problem, tyle że niezbyt dobrze im to wyszło. Różnica cenowa pomiędzy pakietem dwuszybowym a trójszybowym z ciepłą termoramką wyniosła mnie zaledwie 100 zł. Czy naprawdę warto było sprzedawać taki bubel, skoro za parę złotych można było to zrobić dobrze? Zrobiłem sobie z desek prowadnicę do frezarki i prostym frezem zacząłem pogłębiać ramę. Sam kanałek pod uszczelkę robiłem frezem 3 mm i mini szlifierką. Robota wymaga dość dużej precyzji, choć samego frezowania nie widać z zewnątrz, bo będzie tam leżeć szyba i zostanie ona przykręcona aluminiową ramką od góry. Zawiasy do frezowania trzeba odkręcić i wyciągnąć. Po podfrezowaniu okazało się, że trzeba skrócić też jedną ze śrub mocujących zawias, bo kolidowała ona z szybą, kiedy pogłębiłem ramę. Ale to nie był zbyt wielki problem. Rama na rogach jest sklejona i zbita od środka gwoździkiem. Kiedy podfrezujemy ramę, to trzeba gwoździk delikatnie dobić. Następnie zająłem się frezowaniem kanałku. I tak naprawdę z ręki wyszło mi to całkiem nieźle.
Dolną uszczelkę będę musiał odwrócić o 180 stopni. Po frezowaniu profil się zmienił całkowicie i trzeba będzie podocinać ostrym nożykiem tak, żeby wszystko pasowało. Górne uszczelnienia rzetnę do zera, a szyba będzie leżała na dolnym mocowaniu.
Po dopasowaniu wszystkich uszczelek, tak żeby szyba miała idealnie równą powierzchnię, ramę pomalowałem lakierem poliuretanowym. Jest to bardzo dobra i trwała farba stosowana na jachty, więc okno będzie dobrze zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi i wilgocią. Producenci okien dachowych zabezpieczają okna dachowe przeznaczone do łazienek właśnie takim lakierem. Teraz nadszedł czas na zamontowanie nowego pakietu szyb. Dookoła przykleiłem paski z uszczelki EPDM, żeby ocieplić boki szyby, a jednocześnie żeby szyba ciasno była zamontowana w ramie. W poprzednim pakiecie nie było takiego ocieplenia, więc zimno z góry przenikało bezpośrednio do dolnej szyby i tym samym do wnętrza domu. Następnie przykręcę górną ramkę, którą przykleję na specjalny sznur butylowy, który uszczelni górę okna od wody opadowej. Musiałem przyciąć jakieś pół centymetra te nóżki podstawki mocującej górną blachę, bo po dodaniu ocieplenia było mało miejsca.
I po skręceniu całości tak oto prezentuje się ulepszone okno. Jeszcze dodam kilka uszczelek na zewnątrz skrzydła i zamontuję wszystko na miejscu docelowym. Ale to już pokażę w następnym odcinku. Jeśli się podobało, to zapraszam do subskrypcji i łapek w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia.